Cześć, w tym filmie opowiemy sobie o King's Marchu i o zarządzaniu goldem w e, obecnej lidze. I zacznijmy od King's Marchu i podstaw w ogóle King's Marchu. Po pierwsze musimy zrozumieć, że nie każdy z tych pracowników, których tutaj mamy, kosztuje taką samą ilość golda. To znaczy oni mają swoją jakąś rolę i z reguły te role mają różny koszt golda, ale oni mają też różny koszt golda pomiędzy sobą. I możemy to zobaczyć tutaj na przykład, czyli ten Karlen coś tam, Rostat kosztuje nas trzydzieści cztery golda na godzinę, a ten drugi, pomimo tego, że robi tą samą funkcję, pełni tą samą funkcję, kosztuje nas dwadzieścia trzy golda na godzinę. To jest pierwsza rzecz, o tym musimy pamiętać, że to jest prawie różnica trzydzieści procent, a mamy taką samą osobę na tej samej funkcji, więc kupując tych roboli, naszych pracowników, musimy zwracać na to uwagę. Kolejną rzeczą jest to, że niektórzy pracownicy mają tą samą, mają dwie funkcje. I oni będą płacili zawsze za tą droższą funkcję, czyli pomimo tego, że ten ma farming jeden i ma disenchanting pięć, to jeżeli my będziemy z niego korzystali, żeby nam zapewniał ten farming jeden, to on dalej nas kosztuje tą droższą funkcję, czyli ten disenchanting pięć kosztuje nas dwieście sześćdziesiąt dwa golda. Z wszystkich pracowników, których możemy mieć, ci od map, których tutaj jeszcze nie mam odblokowanych, są najdrożsi. I jak ja bym w ogóle do tego podchodził na tym etapie? Czyli mamy jakiś tam Kingsmarch tak średnio rozwinięty i zamiast go rozwijać dalej, to znaczy zamiast inwestować w to, żeby, żeby ci pracownicy mieli wyższy poziom, żeby tutaj się więcej rzeczy działo i tak dalej, i tak dalej, to na tym etapie skupiłbym się tylko i wyłącznie na rozwijaniu Kingsmarchu. To znaczy na początku bym się skupił tylko i wyłącznie na rozwinięciu Mines do końca, dlatego że Minesy później dają nam gold w momencie, kiedy odkrywamy veinsy na mapach, więc to z reguły jest darmowe tysiąc do tysiąca pięciuset golda za, za każde odkrycie. I dopiero gdybym to miał skończone, to skupiłbym się na ulepszaniu kolejnych rzeczy po kolei, czyli zacząłbym sobie od farmy. W momencie, kiedy mam farmę skończoną, to prawdopodobnie bym zainwestował w kilku pracowników do farmy, żeby oni byli efektywniejsi, bo farma jest całkiem istotna. I dopiero później bym rozwijał dalsze rzeczy, to znaczy ten smithing praktycznie to jest jedna z ostatnich rzeczy, którą musimy rozwinąć. Tak samo ten runesmithing podobnie, jedna z ostatnich rzeczy, którą musimy rozwinąć. Smithing rozwijamy, smelting rozwijamy tylko do tego stopnia, do którego potrzebujemy, żeby mieć kolejne bary do ulepszenia na przykład minesów. Podobnie z shipmentami. Shipmenty na początku nie mają takiej du- dużej wartości. Możemy sobie je tam wysyłać, niech sobie latają gdzieś i coś nam przynoszą, ale nie skupiałbym się na tym, żeby to rozwijać. I tak samo disenchanting i recombinating.
Robimy to na końcu, dlatego że istotne dla nas jest to, żeby najpierw rozwinąć sobie mining, to po pierwsze, a po drugie najpierw chcemy ulepszać te wszystkie rzeczy, dlatego że jeżeli będziemy je próbowali ulepszać i będziemy próbowali z nich korzystać jednocześnie cały czas jakby podnosząc poziom tego naszego korzystania, to jest to praktycznie niemożliwe, to znaczy bardzo ciężko jest mieć odpowiednio dużo złota, żeby to zrobić. To jest jedna rzecz. <clears throat> Kolejna rzecz, że ilość złota ponownie najbardziej zależy od tego, jakie mapy gramy. Im cięższe mapy gramy, tym więcej złota będziemy mieli. Także mamy item Rarity, Quantity, Monster Pack Size na mapach, tak jak to zawsze jest. I kolejna rzecz, że mamy talenty. I ponownie dokładnie to samo, co było w poprzednim filmie. Im trudniejsze mapy gramy, tym więcej mamy Monster Pack Size, tym więcej mamy Quantity, tym więcej mamy Rarity, tym więcej mamy Golda. Tutaj mamy jeszcze te nody, które dają nam Quantity, to wpływa na gold. I tutaj mamy dodatkowo nody, nody, które dają Rarity i Quantity, to też wpływa na gold. Rarity generalnie zwiększa ilość golda, co za tym idzie, możemy korzystać z item Rarity jako gemu. Jeżeli nie potrzebujemy D P S-u, to jest to całkiem spoko. Mamy Gold Flask, który daje to samo, z którego też możemy sobie skorzystać, ale przede wszystkim mamy jeszcze w naszej ligowej mechanice to, że te potwory same z siebie będą miały rarity, więc one i tak będą, z nich i tak będzie wypadało więcej golda niż w podstawowej wersji gry, więc być może gold nie będzie w ogóle problemem na tej naszej lidze obecnej, więc to trzeba brać pod uwagę. I kolejną rzeczą jest to, że różne mechaniki dają różne ilości golda i tak jak już odpisywałem w komentarzu, Harvest, Blight i Ekspedycja to są najlepsze. I to wynika z prostego faktu, że większość mechanik w ogóle nam golda nie daje. To znaczy podstawowo te potwory, które się pojawiają w mechanikach, nie dają nam dodatkowego golda, ale na przykład w ekspedycji mamy ten wyjątek, że ze skrzynek, które po nich zostają, wypada gold. W Blighcie, żebyśmy nas zarabiali gold na Blighcie, to musimy mieć ten talent i on sprawia, że po tym jak zbudujemy jakąś tam wieżyczkę w Blighcie, to możemy ją sprzedać i za to też dostajemy golda. Na te szesnaście mapach to jest około dwieście trzysta golda za sprzedaną wieżę, więc to jest całkiem dużo. Tylko musimy pamiętać, że musimy tę wieżę budować i e, musimy budować też za każdym razem inne wieże, bo ten talent działa tak, że im lepiej, im więcej mamy różnych wież zbudowanych na wysokim poziomie, tym lepsza jest nagroda w momencie, gdy je sprzedajemy. Więc jeżeli chcemy zagrać na Blighcie Gold, to musimy to mieć. Jeżeli chcemy zagrać na ekspedycji gold i na harveście gold, bo to są trzy najlepsze mechaniki moim zdaniem do zrobienia golda, to nie, musi, nie musimy nic robić, jakby to się dzieje automatycznie. Abyss też ma jakąś mechanikę do zarobienia golda, nie pamiętam, z czego ona wynika, ale tam też powstają takie skrzynki w cudzysłowie, które możemy otwierać po za, za Abyss Veinsami, ale to się generalnie nie opłaca, dlatego że potwory z Abyssu same w sobie nie dają golda, tak jak potwory z większości mechanik obecnie. I tyle. I łącząc to wszystko, powinniśmy mieć wystarczająco dużo golda, żeby sobie zarządzać naszym Kingsmarchem. Tak naprawdę, jeżeli wejdziemy na czerwone mapy, robimy trudne czerwone mapy, to bardzo szybko powinniśmy dojść do sytuacji, kiedy mamy zapas golda rzędu kilku milionów, bo zarabiamy więcej, niż wydajemy. I kolejną rzeczą jest to, że najbardziej dochodowy, jeśli chodzi o zarobek z, z całego Kingsmarchu, są map runnerzy, ale oni są też najdrożsi, więc poniekąd sugerowałbym, żeby sobie ich odblokować na, na końcu, chyba że bardzo zależy nam na currency, ale musimy mieć świadomość, że jeżeli mamy cały setup map runnerów, to w podstawowej wersji ligi nie dało się mieć wystarczająco golda, żeby rozwijać i to, i to. To było praktycznie niemożliwe. Czy w tej wersji się da, dlatego że mamy to więcej rarity i quantity z map? Ciężko mi powiedzieć, jakby to, to jest ciężko przewidzieć siłę tego efektu. To w sumie tyle. Taki krótki odcinek o goldzie i jak to działa. Hej.
Still sane, Exile?